Kruk Wełwitim obudził się pewnego dnia. Strasznie głodny! Co by tu zjeść? Ale patrzy, nie. To nie. To mi nie smakuje. Tego nie będę jadł. Nic nie będę jadł. Ale głodny jestem. I wtedy wzeszło słoneczko. A było takie różowiutkie, malinowe, ach pyszne. I kruk otworzył dziób i glup, połknął słońce. I na świecie zrobiło się ciemno. Spadł śnieg, ziemia zamarzła. I wtedy szaman, mający trzy córki, domyślił się, co się stało i myśli, tak być nie może. Musimy odzyskać słońce. I wyprawił jedną z nich do kruka Wełwitima. Ta stanęła pod drzewem. A trzeba wam wiedzieć, że słoneczko kruka grzało w brzuszku i on sobie spał. A ona stoi, hej, kruku, Wełwitimie, hej! Otworzył jedno oko, patrzy, jakaś dziewczyna. Mój ojciec chce z tobą porozmawiać. Kruk tylko wzruszył ramionami. Nic nie uzyskała. Wróciła do ojca. Więc wyprawił drugą córkę, ale dokładnie powtórzył się ten sam scenariusz. A wtedy poprosił najmłodszą. Mówi, pójdź do kruka Wełwitima i pomóż odzyskać słońce. Najmłodsza uczesała się pięknie. Założyła najpiękniejszy strój i poszła. Stanęła pod drzewem i powiedziała: dzień dobry, kruku Wełwitimie. Czy ci się podobam? Dziwne pytanie. Kruk otworzył oczy. No i żeby ocenić dziewczynę, to musiał tak popatrzeć uważnie. I stwierdził, że podoba mu się. A ona mówi, bo wiesz, mój ojciec chce z tobą porozmawiać i jeśli pójdziesz z nim porozmawiać, to zostanę twoją żoną. Kruk zaniemówił. Otworzył dziób, a wtedy słoneczko hyc, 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 i poleciało na niebo. I tak najmłodsza córka szamana odzyskała słońce dla świata, no i nie musiała wychodzić za kruka Wełwitima.